W województwie opolskim pomimo małej powierzchni mamy jedną z największych liczby zabytków, bo ponad 3000, prawie 3600 zabytków. My co roku, pomimo tego, że nie jest to zadanie własne samorządu województwa, wspieramy, zwiększając kwotę właśnie na renowację, na prace związane z zabytkami. W tym roku również 1 200 000. Jesteśmy na etapie powołania komisji konkursowej i będziemy w miesiącu marcu rozstrzygali ten konkurs na zabytki. Chcemy nagrodzić wszystkich tych, którzy przez lata, bo nagroda jest nie za dane wydarzenie w przeciągu roku, ale nagroda jest za to, kto w obszarze zabytków zrobił coś dobrego. Mamy wielu prywatnych przedsiębiorców, którzy latami inwestowali w pałacyki, w dworki. Mamy właścicieli kamienic, którzy przepięknie je remontowali, wymieniając elewacje, wymieniając wszystkie te elementy wewnętrzne, jak i zewnętrzne, które są ogromnie kosztochłonne, które zdobywały pieniądze nie tylko przecież z samorządu województwa, ale również pieniądze zewnętrzne, pieniądze unijne. Chcemy tych ludzi pokazać, chcemy tych ludzi nagrodzić, bo zabytek jest wyjątkowo kosztochłonnym obiektem. Każdy właściciel takiego obiektu wie, jak kilkukrotnie droższy jest tutaj wymiana chociażby jednego okna czy kawałka balustrady. Dlatego uznaliśmy, że no, nie mamy takiego instrumentu poza przyznaniem dotacji, nie mamy możliwości pokazania tych osób, więc na specjalnej gali takie nagrody, takie wyróżnienia dla osób, które od lat wspierają najważniejsze zabytki województwa opolskiego. Chcemy tych ludzi uhonorować.